Firma Anto Miko Trans, witamy serdecznie. Dziękujemy za nominację Ochotniczej Straży Pożarnej z Szamocina. Oczywiście przyjmujemy wezwanie. Dzisiaj będziemy ćwiczyć i pieniążki przekażemy na leczenie chorej Hani. Haniu, trzymaj się, trzymamy kciuki za Twoje zdrowie. Żeby podtrzymać tą piękną inicjatywę, do dalszej zabawy nominujemy Przedsiębiorstwo spedycyjno-transportowe SPEDEX Stobno, LTP Logistyka Murowana Goślina, firma transportowa Rafał Szepielak. Przystępujemy do wykonania zadania. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dziękuję.